Czołem wam. Dosyć, dosyć długo nie pokazywałem, jak to wygląda. I po prostu na razie efekt jest taki. Efekt jest taki. Może ciężko w to uwierzyć, ale to jest to miejsce, co po prostu nagrywałem jeszcze te takie swoje, jak gdyby vlogi gdzieś od 31 października, nie no, od 1 listopada tutaj się pojawiłem, nie? Po tej legendarnej nocy i po prostu w tym miejscu zacząłem nagrywać. To jest nic niespecjalnego, to są po prostu takie robione vlogi życie 2 na 2. No i cóż, no i tak to wygląda. Cel jest blisko, wbicie 600 subów. Kanał ostatnio zwolnił po tej wysokiej dawce. Po tej wysokiej dawce z... Kurczę. Z 9 kwietnia. Ale nie jest źle, nie jest źle ostatnio. Na początku właśnie lipca, mamy początek lipca. Rozwinęło się to nawet, nawet, nawet w miarę. Nawet w miarę się to rozwinęło. I póki co jest te 540 subów. Jest lipiec i specjalny sprzęt, który, czy inaczej, rzecz, z którego będzie content na filmy właśnie w lipcu, w sierpniu i tak dalej. No mówię, ogólnikowo całe wakacje, już trwają te 2 tygodnie, te wakacje. To jest już w drodze, już kupiliśmy i będzie dużo, kupiliśmy, bo będę z przyjacielem nagrywał. No i tak, no i będzie zmiana kontentu. Znaczy nie tyle co zmiana, tylko że urozmaicenie. O, tego słowa szukałem. Jest lipiec i ja właśnie, tak jak już wcześniej tam nagrałem film zapowiadający 3 gry w tym miesiącu chciałbym <laughs> wprowadzić. No i wiadomo, jak coś chcę i zamierzam, to ja to raczej zrobię, jeżeli mi nic nie wejdzie w drogę. Dlatego prawdopodobnie bardzo jest szansa na to 99%, że pojawi się w tym miesiącu trzecia gra. Bo póki co już były dwie Lego, Little Big Planet trójka, no i pojawi się jeszcze kolejna, ale tutaj nie chcę nic zdradzać. W każdym razie gra jest bardzo duża i o wiele większa w przeciwieństwie do tych dwóch, co wymieniłem.
I kurczę, od tego końca stycznia, od tego w sumie, no tak, końca stycznia 27 dużo naprawdę się porobiło, nie? Dużo, kurczę, gier. Szybko to zleciało, powiem wam szczerze. Jak nie wiem co. Jeżeli chodzi o właśnie najnowszy kanał, czyli MikoLiks Fajny, to ja tam nie widzę niczego w sumie innego poza Minecraftem, oczywiście Mikolajkowice, czy tam inne takie i CSGO, Counter-Strike 2. No, to tak to będzie wyglądało. Liczę na was, kurczę, że do końca roku uda wam się te 1000 subów wbić, bo na początku tego roku 24 tych subskrypcji było, kurczę, w styczniu. Jeżeli sobie przypomnę, 190 coś może. Może 189, 190 coś na bank. No i zobaczcie, to był styczeń, teraz mamy lipiec, nie? I macie, i wbiłem 540. Dla innych może to być bardzo słaby rozwój, dla innych nawet w miarę, ale taki sposób mnie zadowala. Powiem wam szczerze, bo ja nie myślałem w ogóle, żeby... Ja to nagrywam po prostu dla pasji. Bo od zawsze, od okresu po prostu, jak byłem dzieciakiem, to uwielbiałem po prostu nagrywać, nie? Tak po prostu <laughs> dokumentować swoje życie, jak tutaj te vlogi 222. Tak, myślę, odpalę sobie filmik, pogadam wam, co planuję zrobić. No i myślę, że to jest już, jak tak się zdecydowałem od tych prawie 3 lat nagrywać, to będę to kontynuował, ile będę mógł po prostu. Będzie, oczywiście będzie o wiele mniej czasu, bo wiadomo, jest inny poziom wszystkiego, nauki i tak dalej, ale będę nagrywać, <laughs> będzie coraz to więcej gier. Zobaczcie, kanał prowadzę od roku, ten kanał w sensie. I już jest ponad 1000 filmów. Znaczy, shortów dużo jest, ale dzięki shortom to jest świetny sposób na wybicie. Ale tak ogólnikowo mówię, że jest tego dużo. No i żeby też dokumentować ten rok i kolejne lata pod względem gamingu, to założyłem sobie taką playlistę już chyba z miesiąc temu. Miesiąc, dwa. Filmy z gier w 2024, czyli w tym roku. No i tak się będą pojawiać. Jak będzie 1 stycznia 25, jak coś wrzucę, rozpocznę jakąś serię, cokolwiek, to założę taką playlistę i tam będę po kolei po prostu dodawał filmy.
Piękny zachód słońca. Po prostu właśnie z różnych gier. Bo lubię, bo po prostu takie coś lubię, takie coś mi jara i takie jest moje hobby. Nie każdemu się może spodobać, czy nie. Mi nie zależy, szczerze mówiąc, na jakiejś tam wielkiej sławie. Po prostu takie było zamierzenie od samego początku i takie jest. Żeby po prostu przekazać wam, wszystkim osobom, które tutaj zajrzą w internecie, moją kreatywność i moje po prostu, no moje hobby, tak? Moje po prostu tam jakieś zainteresowanie. Jak wbijecie <laughs> 1000 subów czy 100 tysięcy, mnie to bez różnicy. Znaczy, ja się bardzo ucieszę, jak będę mieć dzięki wam źródło dochodu, ale mówię, to nie jest jakieś tam plany na życie. Po prostu to będzie moje hobby.